Tak jak mówiłem we wcześniejszych filmach, żeby być jasnowidzem w dzisiejszych czasach nie trzeba mieć daru. Wystarczy wam <clears throat> na przykład komputer kwantowy albo superkomputer wyposażony w bardzo dużą liczbę akceleratorów graficznych, sztuczną inteligencję, potężne procesory i sieć czujników na całym świecie. No i właśnie, i zaraz ktoś się pyta, o jakie czujniki chodzi? Może powiem wam prosty przykład. Troszkę odbiegniemy od tematu. Załóżcie hipotetycznie, że bierzecie parę skarpetek. Zakładacie prawą skarpetkę na lewą nogę, ale automatycznie lewa skarpetka staje się prawą. I tak samo by to było, gdybyście lewą skarpetkę założyli na prawą nogę, automatycznie prawa staje się lewą. Fizyka kwantowa. Nawet jakby były oddalone tysiące kilometrów, dzieje się to samo. Niektórzy zrozumieją, co mam na myśli. Dobra, wracamy do tematu. Chodzi ogólnie o to, że każdy telefon komórkowy jest <clears throat> przepraszam, zarówno nadajnikiem, odbiornikiem, ale też ma w sobie czujniki. Czujniki temperatury, magnetometry, żyroskopy, czujniki światła, czujniki wizyjne, czyli kamera, która widzi w bardzo szerokim spektrum światła widzialnego, a także w zakresie światła, które jest niewidzialne dla nas. Wy nawet nie macie pojęcia, w jakich zakresach widzi kamera waszego telefonu. I jeżeli ma się odpowiedni algorytm, który z tego potoku danych umie odsiać odpowiednie dane, to możecie mieć praktycznie wszystko, co wam się chce mieć i jakie dane chcecie. Chodzi ogólnie o to, że każdy telefon jest takim superkomputerem, który ma określone czujniki i mając ich dziesiątki miliardów, albo dobra, zmniejszy do 10 milionów na przykład. Okazuje się, że można bardzo szybko przewidzieć ruchy atmosfery, ruchy klimatu, ruchy pola magnetycznego Ziemi, trzęsienia Ziemi. Wszystko można przewidzieć, wybuchy wulkanów nie tylko. Ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia i pomysłowość. Dlaczego o tym mówię? Bo tą technologią, którą teraz opisuję, to na tej technologii trzyma łapę teraz obecnie tylko armia. Plebs, czyli my wszyscy, dostanie tą technologię za jakieś 50 lat. Może. <clears throat> Pozdrawiam serdecznie.